Udało się, jedziemy na mundial, to wiemy. Znamy również naszą grupę, która moim zdaniem wygląda mega interesująco, ale nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, czy według wirtualnej piłki Polska znalazłaby się także na mundialu w Katarze, no i jak wyglądałyby jej perypetie. Zatem dziś mamy mundial w starych fifach. Co nie ukrywam, że mnie niesamowicie ekscytuje, bo jestem bardzo ciekawy, czy takiej reprezentacji według FIFA 19 uda się trafić na mundial w Katarze. Czemu według FIFA 19? No bo to jest pierwsza edycja po mundialu w 2018 roku, zatem jesteśmy w rzeczywistości, gdzie Francja jest mistrzami świata i tak dalej, i tak dalej. Wcześniejsze moim zdaniem symulacje byłyby po prostu bez sensu, bo no wtedy nie wiemy, jak wyglądałby mundial w 18, a tak? No, zobaczymy, jak na podstawie danych, które my jeszcze mieliśmy parę tygodni temu, będzie wyglądał świat futbolu w 2022 roku według FIFA. Zatem dzisiejszy odcinek to wiele długich lat spędzonych w symulacjach. Zatem mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej materiałów. No i przede wszystkim teraz w komentarzu na dole dajcie mi znać, co sądzicie o naszej grupie na Mistrzostwa Świata i jakie miejsce polskiej reprezentacji w tej grupie obstawiacie. W ogóle, jak myślicie, jak nam pójdzie na mundialu? Ja wolałbym Brazylię niż Argentynę, ale nadal pojedynek Leo Messi kontra Robert Lewandowski, a w zasadzie Leo Messi kontra Jacek Góralski. To jest coś, co naprawdę elektryzuje i wydaje mi się, że jest to grupa bardzo ciężka do wyjścia, ale możliwa. Moim zdaniem Polacy wyjdą z tej grupy. Ja zawsze jestem optymistą, jeśli chodzi o kadrę. Zatem wypiszcie komentarze, a ja zmierzam do 2022 roku. Mamy lipiec 2018, więc chwilę to zajmie. No dobra, zatem mamy maj 2022 roku. Ciekawy jestem w takim razie, czy mundial jest zaplanowany na teraz, czy nie. A w zasadzie bardziej mi chodzi o to, czy on się odbędzie w tej części sezonu, czy w tej, którą rozpoczniemy jako nowy sezon. No doskonale wiecie, o co mi chodzi. Mamy zatem Mistrzostwa Świata i są grupy, tak więc jest to, czego chcieliśmy. Jeśli chodzi o grupę A, awansowały Włochy. Odważna hipoteza. No i tak samo odważne jest to, że taka grupa oczywiście nie miałaby prawa w rzeczywistości istnieć, ponieważ mamy aż 3 drużyny z Europy. Wiemy, że maksymalnie dwie drużyny ze Starego Kontynentu mogłyby się znaleźć. Grupa B: Holandia, Walia, Kanada, Chile. Tak więc i tu Kanada wraca na mundial. Okej. Grupa C to Francja, Szkocja, Australia, Kolumbia. Grupa D: Brazylia, Rosja, Rumunia, Indie.
Grupa E. Cały czas nie mamy Polski. Jest za to Hiszpania, jest Grecja, Austria, Kamerun. W grupie F mamy Meksyk, Czechy, Anglię, Wybrzeże Kości Słoniowej i ostatnia grupa, a przepraszam, przedostatnia grupa. Grupa G, gdzie mamy Belgię, Finlandię, Nową Zelandię, Egipt i w ostatniej grupie jest Argentyna, jest Dania, Irlandia, RPA. Zatem według FIFA 19 Polska nie znalazła się na Mistrzostwach Świata. Ale powiem szczerze, a dobra, już chciałem powiedzieć, że Brazylia też nie, ale ona jest w tej grupie. No szkoda, szkoda, że bez naszej kadry. Ale oczywiście z bocznego siedzenia będę starał się śledzić Mistrzostwa Świata i zobaczymy, jak one się w tej FIFA 19 poukładają i mam nadzieję, że będą jakieś ciekawe wyniki. No już zresztą moim zdaniem same te grupy są dosyć interesujące. Już pal 6 to, że są wbrew przepisom. No chodzi przede wszystkim o to, że <laughs> no jest tam parę ciekawych zespołów. Finlandia na Mistrzostwach Świata. My jako klub mamy informację, że Eric Cabaco oraz Singh Sandhu został powołany. Nie pamiętam, czy jest Urugwaj, ale wydaje mi się, że jest. No, przede wszystkim Indie są na Mistrzostwach Świata, więc nasz reprezentant jedzie na mundial, więc miła sprawa. No a my przechodzimy do końca sezonu. No i tak jak właśnie mówiłem, nie byłem pewny, w której części jest mundial, zatem nawet nie wiem, czy on się teraz zaczął, czy nie, bo oczywiście nic nie możemy zrobić. Moc obliczeniowa tej FIFA jest dramatyczna, muszę to powiedzieć. A na mundialu mamy już pierwsze rozstrzygnięcia, proszę bardzo. Mamy grupę A, gdzie los Włoch no był równie smutny jak ten w rzeczywistości, bo nie wyszli z grupy. Szwajcaria z pierwszego miejsca, Urugwaj z drugiego. W grupie B mamy Holandię i Chile na dwóch pierwszych miejscach. Francja, Kolumbia, Brazylia, Rumunia. Bardzo podobają mi się rozstrzygnięcia w grupie D, nie będę ukrywał. Hiszpania, Kamerun, Anglia, Wybrzeże Kości Słoniowej, Meksyk na miejscu czwartym. Mam nadzieję, że w rzeczywistości powtórzą ten wynik. A Finlandia to jest jakaś piłkarska rewelacja. Wychodzą z grupy G. Argentyna z pierwszego miejsca. Szkoda, że w tym roku się to nie uda. Zatem mamy już parę 1/8. No i jest parę ciekawych spotkań, między innymi południowoamerykańskie starcie Brazylii z Kolumbią. Tak jak patrzę na te mecze, to chyba ono wygląda najciekawiej, chociaż Belgia, Dania też nie brzmi źle. Zatem wjeżdżamy sobie w lipiec 2022 roku. Oczywiście tutaj mundial jest tak, jak powinien być, w mundialowych datach. Niestety wiemy, że w rzeczywistości będzie inaczej. Mamy informację o Argentynie na szczycie grupy H, ale spokojnie, bo to dopiero jakby to już wiemy. Czekamy, żeby teraz nam się to przesymulowało.
To jest PS4 Pro, na którym jestem, a już w roku 2021 dramatycznie szły te symulacje, a teraz to już w ogóle jest masakra. No dobra, zatem po paru dniach powinniśmy mieć rozstrzygnięcia, no i są, widzimy pierwsze mecze fazy pucharowej. Francja robi to, czego się spodziewaliśmy i tak naprawdę największym tutaj zadziwieniem może być zwycięstwo Szwajcarii 3-0 nad Chile. I tak chciałem wracać do tych mistrzostw co parę dni, ale wydaje mi się, że w sumie to jest bez sensu. Poczekamy po prostu do końca. No i wtedy zobaczymy, kto wygrał według FIFA 19 Mistrzostwo Świata w 2022 roku. Zatem wydaje się, że teraz powinniśmy mieć, tak jest, teraz mieliśmy finały. Ja nie chcę patrzeć, mamy coś z Francją, ale liczę na to, że to nie jest spoiler. Zatem przechodzimy sobie do końca. No i mamy tu 1/8, między innymi Urugwaj pokonał Holandię, Brazylia 1-0 tylko wygrywa z Kolumbią, Argentyna pokonuje rewelację, czyli Finlandię. No i mamy ćwierćfinały, gdzie Anglia rozbiła Argentynę, gdzie po rzutach karnych Urugwaj eliminuje Brazylię. Hiszpania rozbija Belgów, no to było na pewno coś imponującego, ten wymiar zwycięstwa. No i Szwajcaria przegrywa 1-2 z Francją. W półfinale Francja wygrywa z Hiszpanią 2-1, Urugwaj wygrywa z Anglią. Zatem mamy europejsko-amerykańsko-południowy finał. Anglia trzecia na Mistrzostwach Świata w 2022 roku, a Francja 4-0 w finale. 4-0 demoluje Urugwaj. No i tu jeszcze mamy prasowe potwierdzenie, że trójkolorowi podnieśli ten puchar drugi raz z rzędu. No i to właśnie było dla mnie ważne, żebyśmy mieli już jakby tutaj reprezentację Francji, tą, która zdobyła mistrzostwo w 2018 roku. No i teraz bronią. No muszę powiedzieć, że w sumie nie zdziwiłbym się, jakby tak było w rzeczywistości, chociaż wszyscy wiemy, że przecież jest klątwa obrońców tytułu. Zobaczymy, czy czeka ona Francuzów w FIFA 20, no i przede wszystkim, czy Polska awansuje na mundial według tej edycji. No i dobrze, mamy maj 2022 roku. Tak jak w FIFA 19, w Levante byłem te wszystkie lata, tak tutaj z 5 razy zostałem zwalniany. Zacząłem tę karierę w Bournemouth, potem było Leeds, a potem wiele klubów z niższych lig angielskich, ale to nie jest istotne, no bo teraz skupiamy się oczywiście na tym, kto awansował na mundial. To nas najbardziej interesuje, bo mamy już tutaj FIFA World Cup, no i mamy grupy. Grupa A: Niemcy, Turcja, Dania, Kolumbia. Po raz kolejny grupa, która nie miałaby prawa powstać. Oczywiście chodzi o liczbę krajów z Europy, ale taka jest. Tutaj znów mamy Kanadę jako zespół, który awansował i nic dziwnego. Słuchajcie, Kanada w rzeczywistości awansowała pierwszy raz od naprawdę wielu, wielu lat.
Ale to pokolenie Kanadyjczyków, Jonathan David, Alphonso Davies, tam jest paru naprawdę mega ciekawych zawodników i moim zdaniem to jest zespół, który może sporo namieszać. Zobaczmy, grupę C, gdzie mamy Francję, mamy reprezentację Polski, Australię i Urugwaj. No ciężka grupa do wyjścia, ale będziemy trzymali kciuki za biało-czerwonych. Argentyna, Belgia, Walia, Nowa Zelandia to grupa D, grupa E to Włochy, Rumunia, Finlandia po raz kolejny, RPA, więc tutaj znów Finlandia awansuje, znów Włochy awansują, no bo umówmy się, dla wszystkich nie do pomyślenia było to, co się wydarzyło. Kolejny mundial bez Azzurrich. Holandia, Szkocja, USA. Z tego co pamiętam, FIFA 19 nie wróżyła nam USA na mundialu oraz Kamerun, więc to mamy. I to jest grupa, która w ogóle jest możliwa, w sensie wszystkie te zespoły w rzeczywistości pojadą na mundial. Jeżeli Szkocja wygra oczywiście swój baraż, więc zobaczymy, prawda? Ale jest to możliwe. Hiszpania, Słowenia, Chiny, Wybrzeże Kości Słoniowej. Po raz kolejny WKS jest tutaj na mundialu, a nie będzie go w rzeczywistości. Brazylia, Austria, Czechy oraz Egipt to grupa H. No ale my na tym mundialu będziemy skupiali się oczywiście na reprezentacji Polski. Czekamy zatem do końca tego sezonu. No i wydaje się, że będziemy sprawdzali mundial już po jego zakończeniu. To jest chyba najciekawsze rozwiązanie. Dobra, doczekałem do półfinałów, w których widzimy, że Argentyna zmierzy się z Holandią, więc do finału poczekamy sobie tutaj na bieżąco, ale już nie mogę po prostu wytrzymać, żeby sprawdzić, jak tam poszło reprezentacji Polski, czy wyszła ona ze swojej grupy przede wszystkim. To interesuje nas najbardziej, dlatego jak najszybciej przechodzimy do fazy grupowej. No i tak, tu Niemcy oraz Dania wychodzą, Kolumbia miała tyle samo punktów, co Duńczycy. Naprawdę pechowo ułożyło się to dla piłkarzy z Ameryki Południowej. Dalej mamy Kanadę z dorobkiem 0 punktów. Tutaj Anglia i Szwajcaria pewnie. Francja, Urugwaj wychodzą z naszej grupy. Polska 4 punkty. Ej, powiem szczerze, jakby no, 4 punkty i nie wyjść z grupy na Mistrzostwach Świata, to dosyć pechowa sytuacja. Patrzę na to, jak wyglądały nasze spotkania. Wygraliśmy z Australią, zremisowaliśmy z Francją. Porażka z Urugwajem kosztowała nas wyjście z grupy. Myślę, że po takim turnieju, gdzie zdobyliśmy 3 bramki, straciliśmy 4, zremisowaliśmy z Francuzami, wracalibyśmy mimo wszystko bardziej z dumą niż z takim klasycznym poturniejowym kacem. Argentyna i Belgia pewnie wychodzą ze swojej grupy D, Włochy i Rumunia wychodzą z grupy E, czyli tym razem Finlandia nie wyszła, Holandia i USA, Kamerun nie wychodzi z grupy, Słowenia, Hiszpania, Brazylia, Czechy. Tak więc zobaczmy 1/8. No tutaj już oczywiście nie doczekamy się Polski, ale między innymi Francja wygrywa 2-1 z Belgami, a Włochy 4-0.
demolują USA. Z wysokich wyników także Brazylia 4-1 wygrywa ze Słoweńcami. Żadnej większej niespodzianki tu nie było, za to w ćwierćfinałach Niemcy 2-1 wygrały z Francją, Argentyna 2-1 z Anglikami, Włochy 2-0 z Hiszpanią i Holandia po karnych wygrała z Brazylią. Półfinały, no prawie całe europejskie. Niemcy 3-0 wygrywają z Włochami, no ale jest jeden rodzynek z Ameryki Południowej, więc zobaczymy, jak Argentyna sobie poradzi z Holandią. Czekamy zatem na to rozstrzygnięcie. Włochy wygrały 2-0 z Holandią mecz o trzecie miejsce. Argentyna 3-2 z Holandią. No i finał Niemcy-Argentyna. Mam wrażenie, że gdzieś to już widziałem. No ale zobaczymy, jak tym razem wyglądać będzie rozstrzygnięcie. Mieliśmy logo Federacji Niemieckiej, zatem zakładam, że to oni podnieśli trofeum, które jest marzeniem każdego piłkarza. Pozostaje tylko pytanie, jaki to był wymiar. Ojojoj, 4-1 Argentyna przegrywa z Niemcami w finale. Zatem, no, ekipa Hansiego Flicka w naszym świecie. Tutaj zapewne cały czas Joachima Löwa. Zresztą zaraz to sprawdzimy. Czy on siedzi przy stole? Tak jest, Joachim Löw i Marc-André ter Stegen. Bardzo ciekawy zestaw. Tak czy siak, to ci dwaj panowie zdobyli Mistrzostwo Świata razem ze swoją drużyną. Okej, to jest zaskakujące rozstrzygnięcie. Zatem czas na FIFA 21, FIFA, w której nadal Mistrzostwa Świata w Katarze będą odbywały się w lato. To jest w ogóle absurdalne, że FIFA nie bierze pod uwagę tego, że tutaj wszystko powinno być poprzesuwane. Tak czy siak, zmierzamy, no i zobaczymy, czy według tej edycji no, Polska zakwalifikuje się na mundial i no i jak to wszystko będzie wyglądało. Zatem dojechaliśmy do momentu, kiedy na pewno znamy grupy Mistrzostw Świata w 2022 roku. FIFA World Cup. W sumie nie wiemy, czy to jest World Cup w Katarze, więc może dlatego odbywa się on w wakacje, no bo nie wiadomo, gdzie jest. Jest to jakieś wytłumaczenie. Dla nas najważniejsze jest to, że w grupie A znalazła się Polska z Austrią, Kolumbią. Źle to nam pachnie, jeżeli chodzi o imprezy międzynarodowe. No i jeszcze do tego Anglia, oczywiście grupa niemożliwa, bo trzy europejskie zespoły, ale fajnie, że jest Polska. Niemcy, Czechy, USA, Chile. To jest kolejna grupa. Hiszpania, Finlandia, Chiny, Urugwaj. Ja nie wiem, czy Finlandia i Chiny mają jakieś wtyczki w EA, ale jakby dobrze im idą awanse na mundiale. Brazylia, Turcja, Bułgaria i Indie, Holandia, Szwajcaria, Walia, RPA, Portugalia, Węgry, Meksyk, Wybrzeże Kości Słoniowej, Francja, Szwecja, Australia, Kamerun, Argentyna, Italia, Rumunia, Egipt. I mam wrażenie, że za każdym razem Rumunia i Włochy były w jednej grupie. Bardzo często odnoszę takie wrażenie. Co więcej, nie ma Kanady. To na to też warto zwrócić uwagę. No to co, lecimy sobie do tego mundialu i zobaczymy, jak to będzie. Może Polska wyjdzie z grupy. W sumie jak tak o tym myślę, to jakieś szanse tam są. A też warto zwrócić uwagę na to, no że w tych edycjach ocena Roberta Lewandowskiego między innymi jest bardzo wysoka. Wojtek Szczęsny tak samo. Co prawda reszta kadrowiczów może troszkę gorzej, ale liczę, że taki sam Lewy wyciągnie nas po prostu z grupy. No dobra, wydaje się, że mamy tutaj już wszystkie rozstrzygnięcia za sobą, bo to jest 21 lipca, więc tak też powinno być. Przejdźmy zatem do Mistrzostw Świata i od razu zobaczmy. Oj, byli mistrzowie, ale uznajmy, że ich nie widzieliśmy. Dobrze? Skupmy się na grupie A. Niestety Polska z 2 punktami na ostatnim miejscu. Taki wynik na mundialu absolutnie nie byłby dla nas do przyjęcia. Remis z Austrią, Kolumbią i porażka z Anglikami. Niemcy i Chile pewnie wychodzą ze swojej grupy. USA i Czechy po 3 punkty, więc naprawdę w sumie wyrównana stawka. Hiszpania, Urugwaj tutaj w ogóle bez jakiegokolwiek wahania byli pewni swojego wyjścia. Brazylia, Turcja tak samo na luzaku. Holandia, Szwajcaria, Walia i RPA walczyły w miarę równo i dzielnie. Wybrzeże Kości Słoniowej bez żadnego punktu. No i widzimy, że Węgry i Portugalia przechodzą dalej. Francja, Australia, Argentyna, Włochy. Ojoj, tutaj absolutna dominacja i Rumunia podzieliła się tymi smutnymi punktami z Egiptem, ale przynajmniej każdy zgarnął punkcik, każdy coś strzelił, więc przynajmniej tyle. Patrząc na ćwierćfinały, to Anglia wygrywa z Hiszpanią, Holandia przegrywa z Włochami, Niemcy wygrywają 2-1 z Brazylią, tak więc Canarinhos cały czas bez rewanżu za tę wielką porażkę pamiętną. Portugalia wygrywa 2-1 z Argentyną, tak więc Ronaldo wygrywa z Messim na ostatnim mundialu tych panów. Anglia przegrywa z Włochami 2-1, ależ to byłby ogień w półfinale. W półfinale Mistrzostw Świata. Rewanż za Mistrzostwa Europy. Coś nieprawdopodobnego. No i w europejskim finale Niemcy wygrywają z Włochami. I powiem szczerze, gdyby Włochy zakwalifikowały się na ten mundial, moim zdaniem spokojnie mogłyby się nawet w okolicach ćwierćfinału zakręcić. Bo wydaje mi się, że zadaniowo ta drużyna naprawdę mogłaby podołać. Ale ich nie ma, więc nie ma problemu.
No i ja poza Polską też nie mam trochę komu kibicować. Ale naprawdę wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na to, że po raz kolejny Niemcy wygrywają mistrzostwo. To jest druga wróżba z rzędu na korzyść naszych zachodnich sąsiadów. I po raz kolejny ten Marc-André ter Stegen. Ja nie wiem jakby po co oni go biorą, chyba tylko na te konferencje prasowe, no bo raczej z Neuerem składu nie wygra. Zatem teraz czas na ostatnią FIFA, obecną FIFA 22, czyli taką, która powinna nam czysto teoretycznie dać najlepszy wynik. Najbardziej konkretną wróżbę. <laughs> Śmiesznie będzie, że i według tej FIFA w ogóle nie pojedziemy na mundial. No ale jest to oczywiście możliwe, no bo baraże mogły ułożyć się różnie. Na szczęście ułożyły się dobrze. Okej, zatem 15 czerwca to jest dobry moment na to, żeby sprawdzić, jak tam wygląda World Cup w FIFA. Mamy grupę A, jest Hiszpania, Belgia, Ukraina, Nowa Zelandia. Okej. Zobaczmy grupę B. Francja, Norwegia, USA, Irlandia. Grupa C to Anglia, Czechy, Islandia, Australia. W grupie D mamy Argentynę, Austrię, Rumunię, Finlandię. Włochy, Walia, Szwecja, Kanada. Nie ma cały czas reprezentacji Polski. Niemcy, Dania, Meksyk, Rosja. Portugalia, Holandia, Chiny, Irlandia Południowa. Proszę bardzo, jest i Polska. Irlandia Północna, przepraszam, właśnie coś mi nie pasowało. Jest i Polska, <laughs> gdzie mamy w grupie Brazylię, Węgry i Szkocję. Grupa oczywiście niemożliwa, mnie osobiście bardzo by cieszyło spotkanie z Canarinhos, no ale teraz czekamy na to, jak poradzi sobie reprezentacja i czy według FIFA 22 chociaż wyjdziemy z grupy, no byłoby przyjemnie. Tym bardziej jak patrzymy na te ekipy, z którymi przychodzi nam się zmierzyć, to grupa do wyjścia i to taka, z której naprawdę powinniśmy wyjść moim zdaniem. Okej, zatem mamy 17 lipca 2022 roku. Przed nami spotkanie, nie wiem jakie, pomiędzy Hiszpanią a Belgią. Zaraz się o wszystkim przekonamy. Okej, jest to mecz finałowy. Zatem jak najszybciej przejdźmy do grup, żeby sobie nic nie zaspoilerować. Zatem widzimy, że Hiszpania z Belgią spotkają się po raz kolejny po tym, jak pierwszy raz grały ze sobą w grupie i tam patrzymy na rozstrzygnięcie i był remis 1-1. Zobaczymy, jak będzie w finale. Francja i USA wychodzą z grupy, Anglia, Czechy tutaj, tu Argentyna i Austria. Dalej mamy Włochy i Walię, Kanada na miejscu trzecim. Są Szwedzi, których na mundialu nie będzie. Tu grupę wygrywa Rosja, której oczywiście też na szczęście na mundialu nie będzie, ale no nie jesteśmy w stanie tego obejść w żaden sposób, więc no sorry, że tak jest, no ale niestety tak jest.
Dalej mamy grupę H, gdzie Brazylia ma 7 punktów, a Polska punktów 6. Węgry 4, Szkocja 0. Patrzymy na nasze wyniki. Ze Szkocją wygraliśmy 3-0. Wyobraźcie sobie w pierwszym meczu na mundialu wygrać 3-0, w drugim 3-1, a potem zaledwie 1-0 Polska przegrała z Brazylią. Brałbym w ciemno takie rozstrzygnięcia. W 1/8 zmierzyliśmy się z Holendrami i niestety przegraliśmy 2-1, ale przyznam szczerze, przeżyłbym takie rozstrzygnięcie. Włochy z Niemcami, Anglia z Austrią wygrywa, Hiszpania z USA, dalej mamy Francję przegrywającą z Belgią 1-0, no ale Belgowie wiemy, że będą w finale. Walia niestety przegrywa swoje starcie, Argentyna wygrywa z Czechami, Brazylia ustępuje Portugalii 2-3, zatem mamy ćwierćfinały. Tu Portugalia już na szczęście przechodzi dalej w tej niechlubnej parze. Dalej mamy Belgię z Argentyną 2-1, Włochy przegrywają z Holendrami, Hiszpania, Anglia, no i widzimy, jak wyglądały pary półfinałowe, więc no, bardzo wysoka wygrana Belgów. Widzimy, że trzecie miejsce na mundialu zdobywa Holandia po rzutach karnych. No i to, co najważniejsze, przed nami finał. Hiszpania, Belgia. Europejskie starcie. Powiem szczerze, jakby gdyby mi ktoś powiedział, że tak będzie wyglądał finał Mistrzostw Świata, zdziwiłbym się, ale nie jest to jakieś no niesamowicie zaskakujące. No, Hiszpanie już na Euro pokazywali, że to jest projekt, który naprawdę ma gigantyczny potencjał. Fenomenalny szkoleniowiec, no i też niesamowite młode pokolenie. A jeśli chodzi o Belgów, to jest właśnie kulminacja tego już bardzo dojrzałego pokolenia, tego bardzo dojrzałego rozdania graczy. Tak więc ciekawy jestem, kto finał wygrał. No i doświadczenie wzięło górę. Belgia 1-0 wygrywa z Hiszpanią, zdobywając swoje pierwsze Mistrzostwo Świata w historii. A jako że nam udało się wyjść z grupy, to ja chciałbym tylko zobaczyć, jak poszło naszym na mundialu. Niestety nie możemy zobaczyć strzelców, a jeżeli chodzi o bramki, to równo się rozłożyły. Nikt nie strzelił więcej niż jednej. Bednarek, Frankowski, Płacheta, Piątek, Klich, Lewandowski, Milik. Fajnie, no wielu zawodników mogło powiedzieć, że strzeliło na mistrzostwach. No i wreszcie coś nowego, nie Ter Stegen, a Kevin De Bruyne siedzi przy pucharze jego marzeń. No bo, tak jak powiedziałem to już wielokrotnie, to trofeum jest marzeniem każdego piłkarza na świecie. Kto zdobędzie je w Katarze w 2022 roku, na to musimy jeszcze trochę poczekać. Dowiemy się przed świętami. Ja jedynie mam nadzieję, że FIFA 22 była najbliższa rezultatu Polski i że uda nam się wyjść z grupy. A jak tam wyglądają wasze przewidywania, dajcie mi znać na dole w komentarzu. No i liczę, że tego typu eksperymentalny odcinek się wam podobał. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja. Fajnie, fajnie, że będzie ta atmosfera mundialu.